Do Szczecina napłynęła fatalna wiadomość. LéoBorges, podstawowy obrońca ekipy Portowców, decyzją Komisji Dyscyplinarnej Ekstraklasy został zawieszony na 3 spotkania. W ostatniej kolejce Ekstraklasy Pogoń Szczecin po szalonym meczu pokonała Puszczę Niepołomice 5-4. LéoBorges przebywał na murawie do 74. minuty, kiedy to decyzją sędziego Łukasza Kuźmy wyleciał z boiska. Było to efektem uderzenia Hiermana Barkowskiego, który również opuścił plac gry. Po tej sytuacji zawodnik wystąpił przeciwko Legii Warszawa w przegranym finale Pucharu Polski. A jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o ligę? Serwis pogonionline.pl przekazał, że brazylijski obrońca został zawieszony na 3 spotkania. Taki scenariusz oznacza brak możliwości pomocy drużynie w starciach z Radomiakiem Radom, Motorem Lublin oraz Lechią Gdańsk, a później do finiszu sezonu Dumie Pomorza zostanie już tylko potyczka z Jagiellonią Białystok. Pierwszy mecz z ekipą z Radomia podopieczni Roberta Kolendowicza mają zaplanowany na 10 maja. Biorąc pod uwagę Ekstraklasę, Borges w tym sezonie zaliczył 29 występów, jedno trafienie i asystę. Pogoń ma obecnie na koncie 53 punkty w tabeli, które dają jej czwarte miejsce. Strata do drugiej Jagiellonii Białystok wynosi obecnie 2 oczka. Podium, a więc zarazem kwalifikacja do europejskich pucharów, cały czas jest więc w zasięgu szczecińskiej drużyny, choć nie wszystko zależy już od niej.